Cześć, witam Was ponownie z serwisu Kris Rolnik Opowiada. Sprawdzamy teraz naszą konstrukcję. Odkręcamy korek. Może kawałek dalej. Uuu, słyszeliście? Mało co tego powietrza tam było. Tada! Sucho. Czyżby to był klucz do sukcesu? Nie wiem. Nie wiem. Pojeździmy dalej. Zobaczymy, czy nam, co to nam wniesie, czy będzie nam, nie wiem, uszczelniacze wypychało, czy co. Może tak być, no bo jak był nadmiar oleju, jest tego za dużo. A teraz nie ma gdzie uciekać. Ciekawe, do którego punktu dochodzi, ale tego się nie, nie dowiemy. Czyli póki co taki zbiornik z Audi A sześć rozwiązuje nam problem. Uff, aż te muszyska jedna znowu fruwają. Rozwiązuje nam po części problem. No ale czy tak ma to wyglądać? Nie mam pojęcia. Póki co działa. Jutro gdzieś tam będę może jeździł. Może zaczniemy siewy rzepaku. Zobaczę, jak tam gleba wygląda. Może trzeba będzie uprawić, ale nie wiem, w sobotę znowu ma padać. Oj, ten rzepak będzie mocno spóźniony. Trzeba będzie tam chyba dokoptować R S M-u do zabiegu. sto litrów jednak miało nie być, no ale trzeba będzie gdzieś ten rzepak troszkę tutaj ruszyć z początku, żeby on ten azot gdzieś tam miał w tej ziemi. No i tak to wygląda. Panowie i panie, jeśli mnie oglądają panie też. To co? Ja będę zdawał raporty na bieżąco dla was. Jak to się ma. Jutro gdzieś pojeżdżę. Dzisiaj przejechałem szesnaście kilometrów znowu, bo byłem tam coś odebrać. O, także po szesnastu kilometrach widzieliście, w tamtej bańce był olej, a tu już go nie ma. Czyli po prostu chyba powietrze sobie uchodzi i nie robi tego podciśnienia. Skrzynia też jest układem chyba zamkniętym, według mnie. Raczej tam żadnych odpowietrzników nie ma. No i dlatego robiło się podciśnienie i szedł. A tu jest zbiornik wyrównawczy. Powietrze z niego wychodzi przez korek, bo musi, no bo jakby był korek by nie wypuszczał powietrza, no to by nam się też w aucie robiło podciśnienie w układzie chłodniczym. Dziękuję, do usłyszenia, cześć, pozdrawiam.